Mamy taki wzór funkcji kwadratowej. Widzimy, że pod literkami b i c ukrywają się pewne liczby, współczynniki tej funkcji i my musimy je wyznaczyć. Widać to w odpowiedziach. Wiemy ponadto, że miejscami zerowymi tej funkcji są liczby 5 i minus 3. Już pokazuję, o co chodzi z miejscami zerowymi. Gdybyśmy narysowali sobie parabolę, to ona na 100% miałaby ramiona skierowane do góry, ponieważ współczynnik a jest dodatni. Do tej paraboli dorysuję oś x. I wiemy, że parabola przecina oś x no właśnie w tych miejscach zerowych, czyli w minus trójce oraz w piątce. I teraz, jeżeli po środku między minus trójką a piątką poprowadzę taką prostą, to ta prosta wyznaczy mi wierzchołek tej paraboli. Wierzchołek. Żeby wyznaczyć to miejsce, przez które przechodzi ta prosta, wystarczy, że policzymy średnią arytmetyczną miejsc zerowych i w ten sposób otrzymamy x wierzchołka. X wierzchołka w tym wypadku to byłoby tak, minus 3 dodać 5 podzielić przez 2. Stąd otrzymamy 2 podzielić przez 2. To się równa 1. Wiemy też, że x wierzchołka możemy policzyć ze wzoru minus b podzielić przez 2 razy a. No i to się równa 1. Teraz, może tak, minusik sobie przerzucimy na prawą stronę, czyli tu już sobie zostawimy b. B nie znamy, ale znamy a. A jest równe 4. A po prawej stronie wylądował ten minusik, który stał na początku. Stąd otrzymujemy b podzielić przez 8, to się równa minus 1. I teraz jak pomnożę obustronnie równanie przez 8, to zobacz, już mam b policzone. B jest równe minus 8 i widzę, że prawidłową odpowiedzią w tym zadaniu będzie odpowiedź A. Pozostałe odpadają. To jest ta pierwsza metoda, z której możemy skorzystać. Jest jeszcze druga metoda. Pewnie będzie więcej tych metod, ale druga taka alternatywna metoda, która jest też dosyć fajna, polega na skorzystaniu z postaci iloczynowej funkcji kwadratowej. To jest taka postać. Znajdziesz ją w tablicach CKE. Gdzie x1, x2, przypominam, to są miejsca zerowe. Współczynnik a w tej funkcji jest równy 4. Tu wstawiamy sobie piątkę w miejsce x1, w miejsce x2 wstawiam, uwaga, minus trójkę. Więc zobacz, tu mamy dwa minusy stojące obok siebie. To od razu zamieńmy minusy na plus.
No dobra. No i teraz musimy to wyrażenie uporządkować. To znaczy wymnażamy nawiasy, otrzymujemy x kwadrat odjąć 5x, dodać 3x, odjąć 15. Teraz wymnażam nawias przez czwórkę stojącą przed nawiasem. Tutaj jak zredukujemy wyrazy podobne, to otrzymamy minus 2x. Jak pomnożę przez 4, to mam minus 8x. No i 4 razy minus 15 to jest minus 60. Proszę bardzo. To jest współczynnik b, a to jest współczynnik c. I zgadza się, b jest równe minus 8, c jest równe minus 60. I tutaj już sami wybierzcie, która metoda bardziej Wam się podoba, która metoda rozwiązania. Do usłyszenia w kolejnych zadaniach. Pa, pa!